Dobry wieczór. Ej, czekaj, yo. Budzi mnie kolejny dzień aktywny, życia zlewizny, co drukuje blizny, a mój los znów nie spełnia snów. Spalone pomysły, szarpane zmysły, kolejna fucha, wezmę bucha, niech miał dobrucha, do garści kochanie, ajajaj, daj cycucha, kierunek poducha, na uszy słuchawki, pełne zajawki, weź już dziecko, ściąg z huśtawki, dość radości takiej dawki. Ja na dobrym hip-hopie kieruję po Europie studio zestaw, daw otwierany dach, pod nim ja dumny jak paw, w płucach staw, trzymam jak spaw, delikatny jak jedwab, jak chcesz to mnie łap, a kieruje się na świat ten jebany dziad i tu wypychają się niestety między wiersze priorytety, baczność frajery, czujka kiedy bajery, oko Luka z kamery, sprawdź ziomek ile wart kruchy domek z kart, sprawdź, sprawdź ziomek, znajomości płonę, co odwracają głowę w drugą stronę, ja poza uszy nie kruszę łomem, proszę nie tym tonem, ja relaksuję się plonem, przed domem razem z ziomem, dryfując pomiędzy niczym promem, od komend odłączony bez kontaktu na moment abonent. O krok na bok, dżentelmeni, swe sentymenty, łowię ryby bez przynęty, więc jestem zajęty, ziom, trzymaj poziom, rozpieszczaj dom z rodziną swą nawiniętą puentą, idź drogą tą, by nie stać się rzeczą w kąt jebniętą, a na pewno osiągniesz niejedno, byle to nie było zło, co marszczy czoło bliskim wokoło, rzeczywistości szare tło odmaluj na nowo, słoneczną paletą barwa pryśnie czar, każdy ma w sobie dar, to coś w sobie nosi, ja bat do dłoni, Didi goni pod maską stado koni, a z jeszcze nie raz wokół oka łzy nazbierasz, gdy się naszczelasz, niech trzeszczy stelaż, idzie melanż, no cóż, temat krótki, mnóż dudki, nie próżni w próżni, bo próżni bywają ludzie różni, żni mózgi, na połamanie rózgi, temat spod bluzki, już to lepiej brzmi, zamknij drzwi na koniec, kolego powiedz mi, który zamachowiec wilka puścił w stado owiec, wtedy kiedy pasterze przybieżeli na grilla, dobili deala, moment, chwila, faktura na maila, kolejna przygoda, wrażeń pełna, stop puenta, porobiło, że było, aż było miło klienta, tarcza dla tarczy, tarcza w milionach nie starcza, teraz się załącza, mechaniczna pomarańcza, deal Zaprasza do tańca, spuszczony z kagańca, zdrajca robi sobie jajca, mechaniczna pomarańcza w tunelu światełko wyłącza.